Jedna z tysiąca stu sztuk jest u nas, oczywiście importowana ze Stanów Zjednoczonych. Pokażę Wam, co ciekawego jest w tym aucie i czemu ono jest takie specjalne. Auto mamy oczywiście w specjalnym kolorze dla M pięć C S-ów przeznaczonym. Również złote dodatki i złote felgi, bardzo ładnie się to komponuje, ale umówmy się, to nie jest tutaj najważniejsze. Najważniejszy jest piec, który tutaj siedzi, bo mamy cztery cztery litra V osiem generujące sześćset trzydzieści pięć koni. To jest niesamowita moc, bo rozpędza to auto od zera do setki w trzy sekundy w rodzinnym sedanie. M pięć C S to jest bardzo, bardzo utorowiona wersja takiego zwykłego sedana i to naprawdę widać w środku. Mamy bardzo fajną kierownicę z przeszyciem, e, na godzinie dwunastej. Oczywiście kierownica z Alcantary. Wewnątrz mamy karbonowe wstawki, bardzo fajną deskę obszytą skórą, ale najciekawsze w tym aucie są siedzenia. Są to kubełkowe fotele w pełni karbonowe. E, zobaczycie sobie na przebitkach, jak to wygląda. Co ciekawe, z przodu są kubły i z tyłu też są kubły. Takie egzemplarze kupisz za około dwieście pięćdziesiąt do dwieście siedemdziesiąt tysięcy złotych pod dom, więc jeśli szukasz takiego auta, to się spiesz, bo jest ich coraz mniej. A jeśli podobała Ci się ta rolka, zostaw obserwację po więcej.